Cześć, z tej strony Kamila, czyli Wasza haftowa baba, a ja zapraszam Was na odcinek, w którym to zajmiemy się haftowaniem na ubraniach. Trochę czasu minęło od ostatniego odcinka, ale cóż, potrzebowałam przerwy i wracam do Was z całkowicie nową energią, ale też z nową serią i tematyką filmów. Obiecałam Wam kiedyś, że przedstawię szerzej temat haftowania na ubraniach, na odzieży i właśnie tym będziemy zajmować się w sierpniu. I zaczniemy sobie od wyhaftowania bardzo fajnego wzoru na, uwaga, na bluzie. Tak, zaczniemy od haftu na bluzie. Ja mam taką bluzę, ona jest krótsza, z bardzo fajnego materiału. Kupiłam ją specjalnie na potrzeby filmu, ale kupiłam ją też dlatego, że po prostu mi się podoba. Szara bluza to taki totalny klasyk i myślę, że każdy z Was w szafie ma jakąś bluzę. I teraz zaczniemy sobie od takich najbardziej technicznych, najprostszych spraw. Dlaczego wybrałam bluzę, a nie na przykład t-shirt? I muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o bluzę, to ten materiał, mimo tego, że strukturą przypomina nam dzianinę, jest dużo grubszy, on jest bardziej mięsisty, a co za tym idzie, dużo łatwiej się na nim haftuje i mniej się rozciąga podczas haftowania. Zwykłe t-shirty bawełniane są bardziej przeźroczyste, bardziej przepuszczalne i zupełnie inaczej bawi się z nimi, jeśli chodzi o haft. O koszulkach będzie na późniejszym etapie, na razie chcę, żebyśmy zaczęli od czegoś zdecydowanie prostszego. Oczywiście najlepiej haftuje się na materiałach, które w ogóle się nie rozciągają, typu 100% bawełniany jeans, na przykład plecaki zrobione z twardej tkaniny, z jakiegoś drelichu, czy na przykład czapki z daszkiem, które też do tego się świetnie nadają. Ale my dzisiaj zaczniemy od bluzy. Ja wybrałam dosyć ciekawy wzór, mam go tutaj na zdjęciu, pokażę Wam go. Zdecydowałam się zrobić taki wzór, który jest takim wzorem hafciarki na pikniku. Nie powiem, żebym nie była inspiracją do stworzenia tego haftu. Postanowiłam zrobić coś w rodzaju mojego autoportretu <laughs> hafciarskiego. Będę wykorzystywać muliny firmy Ariadna, ponieważ dostałam od nich paczkę parę tygodni temu z takimi letnimi kolorami i postanowiłam wykorzystać je właśnie do tego wzoru. Także nie będę używać żadnych innych kolorów poza tymi, które są tutaj. Zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie i jak to uda nam się finalnie zrobić, bo na przykład nie widzę tutaj za bardzo odcienia, którym mogłabym wykonać skórę. Rysowałam wzór w ciemno, nie pamiętając, jakie tutaj były dokładnie odcienie, więc Umówmy się, że będę mogła dobrać maksymalnie 3 odcienie z mojej palety, też firmy Arianna, ale chciałabym, żeby to były właśnie takie dodatkowe, takie wiecie, typowo, że brakuje czegoś, że jakiś strajk czy coś i że ja muszę mieć ten kolor. <laughs> Okej, dobra. No to teraz przejdziemy do części haftowanej, w której pokażę Wam, jak haftuję, co robię na początku i jak będę personalizować moją zwykłą szarą bluzę. Ok, teraz pora na kilka rad dotyczących haftowania na bluzę. Przede wszystkim wybierajcie materiały, które są mięsiste, których gramatura przekracza 230-250 gram. Dzięki temu tkanina, na której będziecie wykonywać Wasz haft, zdecydowanie lepiej będzie się zachowywać podczas właśnie haftowania. Będzie się mniej rozciągać, będzie mniej się zbiegać po skończonym hafcie, co nie oznacza, że zbieganie materiału pomiędzy haftowanymi elementami Wam nie grozi, bo tego nie da się całkowicie wyeliminować. Istnieje na to tylko jeden słuszny sposób i jest to robienie naszywek. Ale o naszywkach innym razem. Jak coś, odsyłam Was do filmu o robieniu naszywki kota, tam znajdziecie dużo informacji, także zapraszam serdecznie. Więc jeśli chodzi o materiał, to pamiętajcie o tym, że haftowanie na ubraniach nigdy nie będzie takie idealne, jak Wam się wydaje. Jest to trudna materia i dużo łatwiej jest się nauczyć haftować na zupełnie innych tkaninach, a potem swoją wiedzę przerzucać na haftowanie na ubraniach, aczkolwiek są osoby, które radzą sobie z tym świetnie i też nie ma w tym absolutnie nic złego. A jeśli chodzi o haftowanie na ubraniach, to pamiętajcie, że nie musicie zabezpieczać tyłu. Ja jeśli wykonuję takie hafty dla siebie, to nie robię tego, bo po prostu nie widzę sensu. Natomiast jeśli haftuję dla kogoś na zlecenie, to wtedy najczęściej staram się wykonywać właśnie naszywkę albo zabezpieczam tym używając flizeliny, bądź na przykład jakiegoś innego bawełnianego materiału, tak by po prostu ten tył był zaklejony, żeby tam nic nie wystawało, nie było widać też, jeśli sobie na przykład nie radzicie super z haftem i czasem dzieją Wam się tam sytuacje, że jest za dużo nitek, to jakieś wiecie, o co chodzi. Więc jeśli czujecie się niepewnie w tej materii, że po prostu nie będzie Wam to wszystko ładnie wychodziło i tak jakbyście chcieli, żeby wyglądało, no to po prostu użyjcie i zaklejcie ten tył, używając albo kleju do tkanin, albo specjalnych flizelin, które już mają klej. O rodzajach flizelin powiem w zupełnie innym filmie, to jest bardzo obszerny temat, a dzisiaj tylko podrzucam Wam ciekawostki i takie tipy, jeśli chodzi o haftowanie na bluzach. Co jeszcze musicie wiedzieć, jeśli chodzi o haftowanie na ubraniach? Ja używam do przenoszenia flizeliny rozpuszczalnej w wodzie. Dzięki niej dużo łatwiej, dużo prościej jest mi przenieść po prostu mój wybrany wzór. Wam też ją serdecznie polecam, oczywiście dostaniecie ją w moim sklepie. Link będziecie mieć w opisie. Jeśli chodzi o takie tipy, to pamiętajcie, błagam, pamiętajcie o tym, by wyciągać wzór pomiędzy jednym a drugim haftowaniem z tamborka. Tamborek może Wam się na stałe odgnieść na materiale. W przypadku bluzy to odgniecenie jest zdecydowanie delikatniejsze niż jakbyście haftowali na koszulce. Ale już z góry Was uczulam, żebyście sobie wyrobili taki nawyk, że w momencie, kiedy na przykład haftujecie 2 godziny dzisiaj, a potem będziecie haftować za 3-4 dni, to wyciągnijcie sobie ten materiał bluzowy z tamborka, odłóżcie sobie to wszystko na bok i niech to sobie spokojnie czeka na moment, kiedy do tego haftu wrócicie. Podziękujecie mi później za ten tip. Jeśli chodzi o wybór tamborków do haftowania na tkaninach, to dobierzcie taki, na którym Wam się dobrze haftuje. Ja używam do haftowania na ubraniach zazwyczaj tych plastikowych, ponieważ one posiadają w środku taki dodatkowy rancik, co daje nam możliwość lepszego zabezpieczenia przed przesuwaniem się materiału. Jeśli chodzi o naciąganie materiału, no to w przypadku haftowania na ubraniach nie robimy tego tak mocno, jakbyśmy to robili w przypadku haftowania na zwykłej bawełnie, lnie czy jakimś innym twardym materiale. Rozciągam, właściwie to nie rozciągam, właściwie to układam sobie ten materiał prosto w tamborku, tak by był delikatnie napięty, nie rozciągam go, nienaturalnie deformując wtedy wszystkie te ogniwa splotu dzianinowego. Po prostu układam sobie go w tamborku i dzięki temu mam pewność, że zminimalizuję do minimum możliwość zbiegnięcia się materiału po wyciągnięciu go i po skończeniu gotowego haftu. Także pamiętajcie o tym, to też jest bardzo ważne, żeby po prostu ten tamborek tak naprawdę tylko nam przytrzymywał ten haft. Możecie też haftować bez tamborka, ale ja chyba już nie potrafię tego <laughs> robić, byłoby mi ciężko. Ale to tak jeszcze dla Was tip, jeśli zaczynacie i na przykład nie macie tamborka, to możecie spróbować spokojnie zrobić ten haft bez tamborka. Ostatnią taką rzeczą, którą chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, jeśli chodzi o haftowanie na ubraniach, to na pewno będzie to, że nie musicie się martwić, co stanie się z tymi mulinami po praniu. Muliny najczęściej można prać w 60 bądź 90 stopniach, więc spokojnie nie powinno nic się z nimi stać. A jeśli boicie się, że zafarbuję Wam jakąś jasną tkaninę, to po prostu wypierzcie skończony haft w pralce razem ze ściereczką wyłapującą kolor. To jest patent, który wyciągnie jakieś tam ewentualne pozostałości za dużej ilości pigmentu w mulinie i Wy nie będziecie się musieli martwić, że po tym pierwszym praniu coś się z tą tkaniną stanie. Później już ten kolor nie będzie puszczać, na pewno. Przy pierwszym praniu może się zdarzyć, ale przy każdych kolejnych już będzie ok. Ponieważ mulina jest bawełniana, nic tutaj się nie powinno Wam zadziać, naprawdę, nie musicie się martwić. Nie powinna się kulkować, nie powinna się rozrywać i tak dalej. Pamiętajcie, żeby też nie suszyć gotowych haftów ręcznych w suszarce.
Wypierzcie w 30, maks 40 stopniach dane ubranie i po prostu zostawcie do wyschnięcia standardowo, tak normalnie. Pamiętajcie, że jak będziecie też mocno ciorać ten haft, no to wiadomo, że się zniszczy, ale tak jest ze wszystkimi rzeczami, więc raczej uznaję to za oczywistą kwestię. Więc jeśli chodzi o haftowanie na ubraniach, to by było wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za ten odcinek. Mam nadzieję, że był dla Was przydatny i że czekacie na więcej. Jeśli tak, to koniecznie dajcie mi o tym znać w komentarzach. Zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby wiedzieć, kiedy pojawia się nowy film. No i co? No i zapraszam Was serdecznie też na moje inne social media, na Instagrama, TikToka, czy na moją grupę na Facebooku. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Także co? Jeszcze raz dzięki. No i co? I do zobaczenia już całkiem niedługo. Pa!